Dobry, witam Państwa. Nazywam się Henryk Balcerowicz. Jestem kandydatem bezpartyjnym ze Stowarzyszenia Samoobrony na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, obecnie jestem marszałkiem Sejmu z aspiracjami na pozostanie prezydentem tego kraju. Jak Państwo widzą, na plakatach po lewo, po prawo czy na telebimach wystawione są moje przewodnie plakaty w tej kampanii. Kampania jest unormowana hasłem dla lepszego jutra i razem silniejsi. Szanowni Państwo, przedstawię na tej konwencji programowej kilka punktów mojego programu, które zamierzam zrealizować w pierwszej kadencji prezydenta, która trwa 5 lat. Dobrze, więc zaczniemy od najważniejszych i będziemy powoli schodzić z ważnością. Pierwszym moim postulatem jest od razu po zajęciu stanowiska prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Sejm zostanie rozwiązany i zostaną rozpisane nowe wybory parlamentarne. Na tej podstawie zweryfikujemy, kogo wybiorą Polacy do nowego parlamentu i gdzie faktycznie leży poparcie większości, a nie mniejszości. Także zapowiadam Państwu to, że będziemy skutecznie walczyć z inflacją, bezrobociem. Będziemy także bardzo skutecznie walczyć z stopami procentowymi w NBP. Będziemy także z moim sztabem i z partiami, które będą wyrażały chęć współpracy z prezydentem, kwestię imigracji, polityki europejskiej, do której jestem otwarty. Jak będzie się rozpisywała nasza współpraca i budowa. Szanowni Państwo, dokładnie za minutę powinien ukazać się najnowszy sondaż pracowni CBOS, który przedstawi Państwu, jak w tej chwili normują się wyniki wyborów prezydenckich, jak to w tej chwili wygląda. Jak Państwo widzieliśmy dzisiaj, już jeden sondaż został przeprowadzony, jest to sondaż pracowni PVT. Według tego sondażu, który miał trwać do godziny 19, a został zamknięty o godzinie 14:47, co osobiście uważam, że jest manipulacją informacjami. Wygrał pan Leszek Kaczyński 53,8%, zaraz za nim byłem ja 38% i na trzecim miejscu pan Korwin-Mikke 15,4%. I właśnie w tej chwili dostałem informację na temat tego, że ten sondaż do nas doszedł. To są jego wyniki. Jak ktoś nie wie, gdzie spojrzeć, to na kanale. Szanowni Państwo, te wyniki pokazują, że tendencja poparcia dla mojej osoby rośnie i rosnąć będzie.
Co ty za sondaż właśnie pokazujesz?
Nie ma, szanowni Państwo, pracowni, która w 100% będzie pokazywała prawdziwe odzwierciedlenie poparcia wśród Polaków. Natomiast ta pracownia CBOS jest jedną z najbardziej prestiżowych i najbardziej godnych zaufania w całym kraju. Na tej podstawie na przykład pracownia CBOS mówiła, że Prawo i Sprawiedliwość, Solidarność wygra wybory parlamentarne, a pracownia IBRIS i wszystkie inne mówiły, że to Konfederacja wygra wybory. Jak się okazało później, wybory wygrał PiS, w tej chwili są u władzy. Dlatego jest to najbardziej wiarygodny i najbardziej poświadczający o prawdziwym stanie bytu sondaż. Szanowni Państwo, także obiecuję Państwu z tego miejsca, my wybory wygramy. Pokażemy całemu światu i całej Polsce, że ludzie nie chcą partyjnych pionków na stanowisku prezydenta. Ludzie chcą odpowiedzialnych mężów stanu. Będziemy, szanowni Państwo, walczyć aż do zwycięstwa, do ostatniej minuty tych wyborów. Będziemy chodzić do lokali wyborczych i oddawać głosy na Henryka Balcerowicza. Do ostatniej chwili. Według, szanowni Państwo, także sondażu IBRIS, wykonanego na polecenie partii Porozumienie Węglowe, ten sondaż klasuje się w sposób następujący. Pan ja, Henryk Balcerowicz 43,1, pan Kaczyński 33,6, pan Korwin-Mikke 17,2 i pan From Mariat 6,1. Jak wiemy, pan From Mariat jest osobą mniej popularną, natomiast nadal stanowiącą zagrożenie.
Dlatego trzeba pilnować tego procederu. Także chciałbym Państwa poinformować, że na 99% jestem pewien, że druga tura się odbędzie. Jeśli takowa się odbędzie, to nie ma co się oszukiwać. Przejdę do niej ja i pan Kaczyński. Kto wygra wybory? Wszystko się okaże, jak będą wyglądały międzypartyjne przepychanki i przebijanki. Konfederację przejął człowiek, który nie wie, co robi. Człowiek, który oszukuje swoich wyborców bardzo aktywnie i bardzo aktywnie ich wyśmiewa na arenie politycznej. Dlatego wzywam wyborców Konfederacji. Nie słuchajcie się tego bełkotu programowego. Nie pozwólcie sobą manipulować. Te wybory wygra demokracja. Te wybory wygra sprawiedliwość. Te wybory wygra Balcerowicz. Będę współpracował z nowo utworzonym rządem w celu utworzenia silnej armii, zmobilizowania siły roboczej do pracy, tak aby bezrobocie wynosiło 0%. I tak jak mówiłem, te wybory wygra Balcerowicz. Jeśli nie wygram tych wyborów, do władzy totalnej dorwie się partyjny pachołek, jakim jest pan Kaczyński. Do władzy dorwie się możliwe, że inny pachołek partyjny, Korwin-Mikke, a może Fromariat, który ma teraz najmniejsze szanse. To nie jest w tej chwili ważne. Ważne jest to, żebyśmy nie pozwolili tym partyjnym pachołkom znowu zasiąść na tak wysokim stanowisku. My, Polacy, zasługujemy na reprezentację na najwyższym szczeblu państwowym na poziomie. Taką reprezentację, której będzie nam godzien pozazdrościć cały świat. A takiej sytuacji nie będzie, dopóki partyjne pachołki będą nami rządzić.
Te pachołki trzeba uciąć, te pachołki trzeba przestawić tak, żeby nie stwarzały zagrożenia. Bo w tej chwili to jest największe zagrożenie. Dlatego, tak jak powiedziałem, zostaną rozpisane nowe, powtarzam, nowe wybory zaraz po rozpoczęciu kadencji prezydenta i po zaprzysiężeniu mnie na to stanowisko. Wierzę z całego serca, że wy, Polacy, nie poddacie się w tej walce o pierwszego bezpartyjnego kandydata w historii naszego kraju. Wierzę, że te przepychanki nie pozwolą wam myśleć w sposób, który zagraża naszemu pięknemu państwu. My przyszliśmy tutaj budować, a nie niszczyć. I my będziemy budować tak długo, jak będzie trwała kadencja prezydenta. Obiecuję państwu, obiecuję, że żadne zagraniczne interesy nie będą nam pluły w twarz. Nie pozwolę, aby zagraniczne mocarstwa manipulowały naszą polityką i aby wywierały jakąkolwiek presję na naszym państwie. Polska ma być niepodległa, Polska ma być silna, Polska ma być suwerenna.